Tych ostatnich plastrów chyba już nie będę tym... Chociaż, a czemu nie? Damy jeszcze pesto na te ostatnie plastry, a jak? I lecimy znowu. Dwa plastry. Tu trochę pesto. Powiem wam, że po raz pierwszy przygotowuję tak żywą potrawę, ponieważ ona mi tu cała żyje swoim życiem już. Tylko ją robię. Powiem wam, że zostało mi jeszcze chyba trochę plastrów. Nawet mogę jeszcze zrobić jeden. Jeszcze zrobimy w takim razie jeden jednak ten rządek. Czyli teraz dwa plastry. Ale będzie to smakowite, powiem wam. Już to czuję, już to widzę. Najwyżej na przykład na samą górę damy tylko dwa plastry, a nie cztery. Żeby już nam w końcu to nie wyszło z piekarnika podczas gotowania. Czy gotowania, zapiekania. Ciach. Polewamy sosikiem. No i dobra. I na to jeszcze kładziemy ostatnie dwa plastry. Musimy wyjąć je z garnka. Tu jeszcze mam w garnku trochę plastrów. Ale że one są gorące, to wracamy za chwilę. No i dobra, i na sam szczyt udało mi się wyciągnąć jeszcze dwa plastry. I tutaj kładziemy naszą mozzarellę, żeby nam się to wszystko fajnie zapiekło. Teraz generalnie musimy to jeszcze zawinąć folią aluminiową. I w tej folii piec, zapiekać około piętnastu minut, a po piętnastu minutach jeszcze na jakieś pięć minut odkryć tą folię, żeby nam się ta mozzarella fajnie przypiekła. No więc cóż, ja to wkładam do piekarnika. No i tak naprawdę zobaczcie już za chwilę gotowe dzieło. Smacznego!